Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób badamy próbki pod mikroskopem. W naszym laboratorium zajmujemy się badaniami różnych materiałów, jednak głównie zajmujemy się badaniem materiałów budowlanych. Zanim jednak możemy obserwować próbki pod mikroskopem, musimy je w odpowiedni sposób przygotować. Na specjalny stolik naklejamy odpowiednią taśmę. Następnie na tą taśmę naklejamy naszą próbkę. Mogą być to różnego rodzaju proszki, takie jak cement, popiół, mikrokrzemionka yy, lub inne zmielone materiały. Możemy też również badać większe elementy, takie jak na przykład beton czy różnego rodzaju zaprawy. Po naklejeniu próbki na stolik musimy wstawić ją do napylarki, w której napylimy ją węglem, dzięki czemu będzie poprawiona jej przewodność. Znajdujemy się przy mikroskopie elektronowym. Po napyleniu próbek wstawiamy je do mikroskopu. Tak jak widzicie, w mikroskopie może znajdować się kilka próbek. Mikroskop ma specjalną kamerę, dzięki której możemy zrobić zdjęcie i wtedy wiemy, gdzie która próbka się znajduje. Po zamknięciu mikroskopu musimy w nim wytworzyć próżnię, żeby móc obserwować próbki. Po uzyskaniu odpowiednich warunków w mikroskopie możemy ustawić parametry badania. Tak jak widzicie, jest ich dosyć dużo. Samo uzyskanie próżni jest dosyć czasochłonnym procesem. W mikroskopie znajduje się dodatkowa kamera, która pokazuje nam, co dzieje się w środku. Po ustawieniu parametrów strzelamy wiązką elektronów w próbkę, dzięki czemu będziemy mogli je obserwować. Tak jak wspominałam, w naszym laboratorium badamy różne materiały. Na zdjęciu widzicie kryształki cukru. Możemy również badać wełnę mineralną. Badaniu poddajemy również materiały takie jak włókna szklane. Tutaj widzicie je w różnym powiększeniu. Kolejnym materiałem, który był poddawany badaniom, były kulki szklane w postaci proszku. Również badaliśmy je w różnym powiększeniu. W trakcie badania możemy również sprawdzić wymiary cząsteczek materiałów. Głównie zajmujemy się jednak badaniem materiałów budowlanych, w tym betonu. Tak jak widzicie, beton może mieć różne struktury, na przykład sferyczne. Obserwujemy również różnego rodzaju popioły. Na zdjęciu widzimy niespalone cząsteczki drewna. Możemy również obserwować materiały takie jak trzcinę.
W mikroskopie możemy obserwować materiały przy różnych powiększeniach. Tak jak widzicie, otrzymujemy też różne kształty struktur. W mikroskopie mamy też różne detektory, dzięki którym możemy obserwować materiały przy różnych parametrach. W betonie w zależności od składu możemy zaobserwować różne struktury, które mają dosyć złożone kształty lub takie bardziej regularne. Czasami jednak zdarza się też, że zaobserwujemy kształty niezidentyfikowane. Niektóre mogą przypominać odcisk buta lub uśmiechniętej buźki. Dzięki badaniom strukturalnym możemy poznawać materiały w skali mikro, a nawet w skali nano. Dzięki temu możemy w łatwiejszy sposób wyjaśniać ich właściwości w skali makro.